Po uprzednim omówieniu i szczegółowym ukazaniu budowy bazyliki i jej sklepień, dziś skupimy się na pięknie historii zamkniętej w jej licznych ołtarzach. Zacznijmy więc od neogotyckiego ołtarza głównego, na którego miejscu początkowo znajdował się ołtarz świętego Jana Ewangelisty.
On stał do roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy to burmistrz Strzegomia Johann Gauszke ufundował nowy, przepiękny ołtarz typu tryptyk przedstawiający scenę Pokłon Trzech Króli. I ten ołtarz stał do roku tysiąc osiemset dziesiątego, kiedy to na całym Śląsku nastąpiła zakonów sekularyzacja. Ołtarz ten został zabrany do Wrocławia przez, e, Karla Bi-, Karla Bischinga i wywieziony, trudno powiedzieć dokąd. W to miejsce został wstawiony ołtarz z klasztoru sióstr benedyktynek i stał on aż do roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego, kiedy to tutejszy proboszcz Mencel ufundował oto ten tutaj piękny, wysoki, główny ołtarz. Jak Państwo widzicie, jest to potężny ołtarz, y, około dwudziestu metrów wysokości, w którym znajdują się na samej górze widzimy postać Chrystusa, Zbawiciela świata. Pod nim dwa naturalne, wielkie postacie świętych patronów tego kościoła, święty Paweł i święty Piotr. Niżej schodząc widzimy świętego Joachima, męża świętej Anny, a lekko niżej widzimy świętego Jerzego, który przecina Dzidą smoka, który jest symbolem szatana. Idąc w prawą stronę, jak już wspomniałem, święta Anna, mama naszej kochanej Maryi, i lekko niżej postać Michała Archanioła w zbroi, na tarczy napis Któż jak Bóg, a pod jego stopami widzimy już typową postać szatana, który jest zdeptany przez tegoż właśnie anioła. W centralnym miejscu tego ołtarza widzimy postać Maryi. Przepiękna, prawie że naturalnej wielkości Madonna z dzieciątkiem Jezus. Po lewej i prawej stronie naszej strony widzimy cztery płaskorzeźby, które zostały jakby w ten ołtarz wkomponowane. Są to jedyne cztery elementy, które są stare, starsze od tego ołtarza, bo wszystko inne jest wykonane właśnie w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym. I tak widzimy, jak Maryja poprzez anioła otrzymuje przecudowną wieść, że narodzi Chrystusa, czyli zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. Po prawej stronie jest nawiedzenie świętej Elżbiety. Poniżej widzimy narodziny Chrystusa w stajence i po prawej stronie pokłon Trzech Króli.
Swoisty komplet z ołtarzem głównym stanowią dwa neogotyckie ołtarze usytuowane w transepcie. Jeden z nich dedykowany świętemu Józefowi po lewej stronie i drugi po prawej Najświętszemu Sercu Jezusowemu. Jednym z elementów starego wyposażenia bazyliki jest także sakramentarium, wykonane przez mistrza Wolfganga z Wiednia około roku tysiąc czterysta dwudziestego do tysiąc czterysta dwudziestego piątego. Całość wykonana jest z granitu, materiału niezwykle ciężkiego do obróbki, a jednak doskonale w szczegółach dopracowanego. Szczyt sakramentarium zdobi pelikan karmiący własną krwią pisklęta.
Jakby na drugim piętrze widzimy postacie apostołów, a pod nimi twarze ras ludzkich. Jest tam Murzyn, jest tam Europejczyk, jest tam Azjata, e, i jest tam Indianin.
W środku widzimy malutką figurkę Matki Bożej pochodzącą z końca czternastego wieku. Idziemy niżej. Pierwsze piętro też są apostołowie, razem wszystkich ist dwunastu i głowy osób najbliższych Kościoła, czyli jest tutaj głowa Jana Chrzciciela, jest głowa Pana Jezusa, na wprost widzimy głowę króla Dawida i postacie pod apostołami są to prawdopodobnie fundatorzy tego sakramentarium. I jako trzon tego sakramentarium widzimy Maryję i świętego Jana. Kolejnym takim ciekawym elementem wyposażenia Strzegomskiej Bazyliki jest, są tutaj właśnie sedilla. Coż w nich jest ciekawego? Otóż jak widzimy w innych kościołach, w tych oto niszach są umieszczone fotele czy jakieś ławy, które pozwalały usiąść czy to księżom, czy biskupom, które, którzy te nabożeństwo prowadzili, a nasze są nietypowe, gdyż one służyły do adoracji, całodziennej adoracji słynącej cudami Strzegomskiej Pani. I tutaj właśnie mnisi, Joannici, stali w tych niszach i adorowali na stojąco znajdującą się w głównym ołtarzu Strzegomską Panią.
Kolejnym znajdującym się w zakończeniu północnej nawy jest ołtarz świętego Benedykta.
Przeniesiony z klasztoru sióstr benedyktynek, pochodzący z roku tysiąc siedemset czterdziestego. Widzimy, jak święty Benedykt przekazuje swoją zakonną regułę swoim zakonnikom. Postacie, które tutaj stoją, to jest święty Mariusz, święty Placidus, święta Ludmiła i tam w stroju rycerza święty Wacław.
Po prawej zaś stronie znajduje się pochodzący z klasztoru karmelitów ołtarz świętej Anny Samotrzeć z roku tysiąc siedemset dwudziestego piątego. Święta Anna jako babcia Pana Jezusa, a matka Maryi. W tej właśnie formie trójpostaciowej nazywana jest świętą Anną Samotrzeć.
Z postacią świętej Anny Samotrzeć wiąże się obraz, który jest przechowywany w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Przepiękne dzieło tablicowe ufundowane dla strzegomskiego klasztoru karmelitów, tego najstarszego w Polsce. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym właśnie te tablicowe dzieło świętej Anny Samotrzeć. I ono dzisiaj jest no, jakby kanonem sztuki średniowiecznej dla badaczy malarstwa tablicowego.
Zasługującym na uwagę jest także barokowy ołtarz Świętego Krzyża, gdzie w jego centrum umieszczono tak zwaną grupę ukrzyżowania. Chrystusa na drzewie krzyża, obejmującą pod krzyżem stopy Zbawiciela Marię Magdalenę i stojących obok Maryję i świętego Jana Apostoła.
W antypodium tego ołtarza jest przepiękne malowidło, które pokazuje nam wywyższenie drzewca. Tutaj widzimy scenę, kiedy Mojżesz wywyższa węża na pustyni, co ma przeniesienie do już czasów Nowego Testamentu, kiedy Bóg mówi do nas, że jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, aby Syn Człowiek, Człowieczy został wywyższony, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie umarł, ale miał życie wieczne. Jeden z najwspanialszych ołtarzy naszej strzegomskiej bazyliki. Mówię najwspanialszych, bo świecących, kapiącym złotem. Jest to ołtarz przeniesiony z klasztoru ojców karmelitów, a wykonany w roku tysiąc siedemset dwudziestym piątym na polecenie Krzysztofa Nimcza z miejscowości Olszany. Tutaj widzimy przefantastyczną scenę, która miała miejsce w nocy z piętnastego na szesnastego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku. Szymon Sztok, który był, y, generałem zakonu karmelitów, widząc, że zakon ten lekko podupada, prosił Maryję słowami Flos Carmel, czyli kwiecie Karmelu. Prosi ją o to, aby Maryja zrobiła coś, aby ten zakon dostał nowej energii, nowej siły. I właśnie Maryja objawia mu się w nocy, jak wspomniałem, z piętnastego na szesnastego lipca i przekazuje mu święty szkaplerz. Ten szkaplerz od tego momentu jest nieodzownym odzieniem ojców karmelitów.
Kolejnym ołtarzem, który dotarł tutaj ze strzegomskich klasztorów, jest ołtarz świętego Andrzeja, który był pierwotną własnością zakonu sióstr benedyktynek. Ołtarz został ufundowany w roku tysiąc siedemset dwudziestym piątym i widzimy tutaj w obrazie ołtarzowym świętego Andrzeja, który został ukrzyżowany właśnie na krzyżu, który później stał się jego symbolem.